Radio Z. Siódmy dzień tygodnia.
Rok dwa tysiące jedenasty ma być rokiem Czesława Miłosza.
Pracy spraw wewnętrznych.
Posłanka Sobecka nie chce się na to zgodzić, bo Miłosz nazwał krzyż próchnem. Co pan na to, Mariusz Błaszczak? Czy może rok dwa tysiące jedenasty być rokiem?
Pani redaktor, za siedemnaście, godzina dziesiąta. Może przestaniemy już o opozycji rozmawiać, tylko byśmy porozmawiali o, o rządzie.
A ja chciałam o Czesławie Miłoszu, on nie jest w opozycji.
Nie, ale mówi pani o posłance Sobeckiej, prawda?
Czy rok dwa tysiące jedenasty może być rokiem Miłosza?
Może być, może być rokiem Miłosza.
Może być. O, to dziękuję. I to, to mi wystarczy.
Hmm.
To teraz porozmawiamy o, <laughs> o panu, o panu pośle Halickim, który mówi, że premier nie ma empatii, że premier źle traktuje ludzi, o tym, że otacza się lizusami, że właściwie nie wie, co się dzieje w regionach.
O rany. <laughs> Teraz się zacznie.
Co, naćpał się?
<laughs> Nie no, rzeczywiście pojawiły się takie głosy wśród kolegów partyjnych, którzy przeczytali ten wywiad. Andrzej, coś ty palił wczoraj. Ale
Konopie.
Może, może razem z Jarosławem coś biorą.
myślę, że <laughs> myślę, myślę, że
Polska The Times.
Nie, proszę sobie tak nie żartować.
to zupełnie, zupełnie nie, nie, niedobry, niepotrzebny wywiad. Ja właśnie usiłujemy to wyjaśnić od kilku dni.
Ale o co chodziło właściwie panu Halickiemu?
On sam, on sam nie potrafi tego do końca wyjaśnić.
Komisja Śledcza Platformy.
Wczoraj się wycofywał rakiem z tych wszystkich słów i stwierdzeń, które, które padły.
No ale to jest tak, papier można, gazetę można wy, wyrzucić, ale jest internet.
I trudno. No, no trzeba, trzeba, trzeba go, trzeba go o to zapytać.
Wchodzisz i jest, i zostaje.
Zresztą dziennikarze wczoraj zauważyli bardzo taką symptomatyczną reakcję pana posła Halickiego na przemówienie Donalda Tuska, bo jako pierwszy zerwał się i klaskał na stojąco po zakończeniu, po zakończeniu przemówienia.
To, to, dołączył do grona lizusów.
Więc myślę, że bardzo wziął sobie do serca słowa pana przewodniczącego, który mówił o tym, żeby najpierw pomyśleć, a potem udzielić wywiadu.
Żeby najpierw myśleć, a później udzielać <laughs> wywiadów.
Myślę, że do niego trafiły, skoro tak spontanicznie za, za, zaakceptował to, co, to, co pan premier mówił.
Ale to się jakaś taka żółć wylała, żal się wylał? Żółć, żal, co to było?
Pan poseł Halicki rzeczywiście no, ma niewielką wiedzę o, o tym, jak wygląda praca w kancelarii pana premiera, bo
To pan ma większą. A czy trzeba podawać, czy, trzeba, przepraszam, podawać piłkę panu premierowi, żeby strzelił? Bo jak nie, to ma zły humor?
nie, ja nie gram. Ja, ja nie, nie należę do tej części Platformy Obywatelskiej, która kopie piłkę z panem premierem. Od boiska trzymam się z daleka. Najwyżej biegam po bieżni dookoła czasami, jak tam w piłkę grają, bo, bo tam,
Podaje, podaje, podaje piłkę, podaje piłkę.
Ale, ale, ale ja mam takie pytanie, czy ten,
tam trzeba rzeczywiście dobrze grać, żeby zagrać.
Bezpiecznie jest.
czy ten wywiad był uzgodniony z, z Grzegorzem Schetyną? Bo Halicki jest człowiekiem Schetyny.
Proszę pytać o to pana marszałka Schetynę.
Radio Z. Siódmy dzień tygodnia.